Po prostu do tego, do księgowego i oddałem to i kupiłem trzy rzeczy.
Mleko.
Mleko.
Kola to moja, wczorajsza. Udko kupiłeś czy nie?
A to łódko wcześniej.
A, to wcześniej, tak?
Trzy rzeczy kupiłem.
No i zapomniałeś. Trzy rzeczy kupił i zapomniał.
Nie, bo dwa rzeczy zjadł.
A, to pewnie zjadłeś już, tak? Nie, czy nie, albo nie
Nie chcę się teraz przyznać.
A kolę jedną kupiłem.
pamiętam. Kolę jeszcze kupiłeś? I papierosy, i trzy rzeczy.
O, i papierosy, o właśnie.
No, a widzisz, no, papierosy. No.
O, nie. Kola to była wczoraj, a papierosy kupiłem.
Kamele tu jakieś leżą.
To właśnie nowe, o.
Nowe kamele.